Jest poniedziałek, ósmego sierpnia. Spróbuj wyobrazić sobie, że jesteś jednym z uczniów, który obserwuje postawę swojego mistrza i nauczyciela Jezusa, mówiącego o posłuszeństwie wobec Boga i o stosunku do prawa ludzkiego. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: Wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: Tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje? Od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział: od obcych, Jezus mu rzekł: A zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie.
Gdy Jezus zapowiada swoją mękę i zmartwychwstanie, wśród apostołów pojawia się smutek. Oni mają swoje wyobrażenie misji Mesjasza. Jeszcze nie byli w stanie pojąć, o czym mówi ich nauczyciel.
Czasami człowiek opiera się na własnych wyobrażeniach i nie docieka prawdy, bo złudzenia dają mu poczucie bezpieczeństwa. Tymczasem Bóg chce, żeby każdy miał prawdziwy obraz siebie, Jego samego oraz relacji z Nim. Przypomnij sobie doświadczenie, które być może nie było przyjemne, ale przyniosło ci poznanie istotnej prawdy. Didrachma była podatkiem nałożonym na każdego pełnoletniego Izraelitę. W ten sposób przyczyniali się do utrzymania świątyni jerozolimskiej. Tak jak król ziemski nie bierze podatków od swoich synów, tak i Syn Boży nie musiał płacić na dom własnego Ojca. Jednakże Jezus, aby dać uczniom przykład posłuszeństwa i nie gorszyć ich, wypełnia prawo. Jak u ciebie wygląda wypełnianie prawa, które cię obowiązuje? Słuchając ponownie fragmentu Ewangelii, zobacz, jak Jezus jest zjednoczony z wolą Ojca, jak wygląda Jego posłuszeństwo. Zobacz, jak ważny jest dla Niego człowiek, jak ważny jesteś Ty i Twoja wolność.
Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: Wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: Tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje? Od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział: od obcych, Jezus mu rzekł: A zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie.
Porozmawiaj przez chwilę z Bogiem o tym, że zesłał swojego Syna Chrystusa, który pokazuje Jego wielką dobroć i uczy nas, jak być wolnym człowiekiem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.